Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dorota. Jeśli chcecie dokonać zabiegu, który dokonuje autentycznej odnowy skóry, zabiegu, który działa silnie odmładzająco, jest taką kuracją silną, ale jednocześnie bezpieczną, to musi być to RETIX C. RETIX C jest to zabieg, który wykorzystuje retinol. Retinol jest to pochodna witaminy A, który jest bardzo silnym składnikiem działającym w kosmetyce, pobudzająco do odnowy skóry, do odnowy komórkowej. Ta postać retinolu, który jest w RETIX C, jest to postać bardzo bezpieczna, jest to postać stabilizowana. Co to znaczy? To znaczy, że nie wywołuje takiego efektu podrażnienia, jak to jest w przypadku tradycyjnego retinolu. Tu jest aż czteroprocentowy retinol. I retinol ten będzie zawsze powodował takie odmłodzenie skóry, będzie odmładzał, będzie spłycał zmarszczki, będzie pobudzał nam tą skórę, stymulował ją do odnowy komórek. Będzie pobudzał fibroblasty do produkcji kolagenu. Dzięki temu skóra będzie odmłodzana, zliftingowana, wyglądająca dużo, dużo młodziej, ze spłyconymi zmarszczkami. Możemy wykonywać na zmarszczki, możemy wykonywać również przy skórze takiej zaskórnikowej, możemy również, żeby właśnie wyregulować te gruczoły łojowe, może być przy skórze z przebarwieniami, będzie to świetnie rozświetlać nam skórę. RETIX C ma w sobie oprócz retinolu witaminę C. Witamina C jest tu ośmioprocentowa, witamina C będzie bardzo silnie działać antyoksydacyjnie, rozświetlająco na skórę, będzie powodowała taki glow na buzi, że ta skóra będzie tak zdrowo wyglądać. Ma ten zabieg w sobie również antyoksydanty, trzydziestoprocentowe aż, czyli będą działać bardzo silnie antyoksydacyjnie, czyli zwalczać te różne czynniki, które powodują utlenianie się, przyspieszanie starzenia. RETIX C jest to bardzo, bardzo fajny zabieg, do niego natomiast trzeba się troszeczkę przygotować. Tydzień wcześniej nie stosujemy żadnych preparatów opalających, nie opalamy się również, nie może być nigdy zabieg taki złuszczający dokonany na skórę podrażnioną opalaniem. Nie stosujemy również żadnych peelingów chemicznych lub mechanicznych, które by mogły być, powodować takie uszkodzenie skóry. W momencie, kiedy się spotykamy na zabieg, ja już wcześniej dużo robię taką wstępną analizę. Jeśli proponuję klientce ten zabieg, pytam się o przeciwwskazania do tego zabiegu, jeśli mogłyby nam tu pokrzyżować plany, jeśli chodzi o wykonanie tego zabiegu. I w momencie, kiedy już się spotykamy, Najpierw robimy konsultację pełną, żeby wiedzieć, że na pewno możemy ten zabieg wykonać, żeby klientka wiedziała realnie, z czym się to wiąże i co trzeba robić, jakie zalecenia stosować po wykonaniu takiego zabiegu. Taki zabieg nie jest zabiegiem długim, bo on w całości trwa około dwudziestu do trzydziestu minut z całą konsultacją i zabiegiem, dlatego że klientka ma pewne zalecenia, które robi w domu, dokonując właśnie takiej pełności tego zabiegu. Po dokonaniu konsultacji dokonujemy demakijażu, tonizacji i dezynfekujemy skórę. Najpierw rozprowadzamy na skórze aż do wchłonięcia, więc masuję, masuję tą skórę, jest to, jest to przyjemna dla klientki. Wmasowuję ampułeczkę. Jest to ampułeczka, która zawiera witaminę C i proteoglikany, czyli będą działać tu silnie antyoksydacyjnie, będą właśnie pobudzać ten kolagen, elastynę, kwas hialuronowy. Po wchłonięciu się tej ampułeczki stosujemy właśnie RETIX C, czyli całą kwintesencję naszego zabiegu. Jest to czteroprocentowa maska z retinolem, który właśnie ma działanie takie złuszczające. Po zastosowaniu tej maski klient dostaje zalecenie do domu. Te zalecenia polegają na tym, że dekolt i szyję klient zmywa tą maseczkę w domu po około czterech godzinach. Natomiast twarz zmywamy po około od sześciu do ośmiu. Tu y, kosmetyczka decyduje w zależności od typu skóry, w zależności od efektu, jaki mamy uzyskać. Ten czas jest regulowany. Klientka po zmyciu takiego, tej maseczki w domu nakłada sobie preparaty regenerujące. Wszystko cały czas już koimy, regenerujemy do odnowy. Jak często wykonujemy taki zabieg? Te zabiegi wykonuje się w odstępach czterotygodniowych, więc w momencie, kiedy jest, są to kuracje bardzo silnie odmładzające, bardzo silnie złuszczające naskórek, zwykle takie zabiegi robi się w odstępach właśnie miesiąca, czasami może być skrócony do trzech tygodni, ale to już jest sprawa bardzo indywidualna. Jak wygląda taka skóra po zabiegu? W dniu zabiegu absolutnie nic nie widać. Klient wychodząc do domu czuje się nadal komfortowo. Po około dwóch, trzech dniach zaczyna się ta skóra napinać, może się zaczerwienić, retinol wniknął dokładnie, zrobił swoją robotę i zaczyna się proces złuszczania. To złuszczanie jest intensywne, ale też indywidualne do każdego klienta. Każdy tak naprawdę inaczej to przechodzi. Jeśli będzie dużego takiego właśnie martwego naskórka, jak przy zaskórnikach, to fa- faktycznie może to złuszczanie być jeszcze bardziej intensywne. Tu w, przy, w momencie, kiedy są właśnie dużo jest takich krosteczek pod skórą, może być taki efekt wysypania, dlatego że ta skóra się oczyszcza i dobrze niech to wyjdzie, bo później będziemy mieli z tym spokój. W momencie, kiedy nam się złuszcza, absolutnie nie możemy tego zdzierać, ściągać. Już niby teoretycznie po dwudziestu czterech godzinach można stosować makijaż, chociaż powiem Wam, że lepiej, jeśli jest taka możliwość, nie zaburzać tych procesów regeneracyjnych. Ja tu, no jeśli klient chodzi do pracy, to oczywiście. Ja w ogóle lubię ten zabieg wykonać w środę, dlatego że jeśli ktoś pracuje od poniedziałku do piątku, to ten proces właśnie takiego intensywnego złuszczania po dwóch, trzech dniach od dokonania zabiegu właśnie następuje w weekend, więc możemy tutaj troszeczkę się wstrzelić w ten weekend, żeby, żeby to złuszczanie było w tym momencie, żebyśmy nie musieli po prostu pokazywać się innym osobom i zaburzać też procesu po prostu właśnie stosowania makijażu, żebyśmy mogli sobie te środki regenerujące cały czas stosować i odnawiać tę skórę. Jak długo trwa takie złuszczanie? Takie złuszczanie może trwać około do tygodnia od momentu wystąpienia, czyli po dwóch, trzech dniach od zabiegu i przez ten czas tylko regenerujemy skórę. Jakie są wskazania do tego zabiegu? Skóra właśnie ze zmarszczkami, czy mimicznymi, drobnymi zmarszczkami, czy to mogą być zmarszczki głębokie, typu nawet bruzdy, zaskórniki, skóra taka trądzikowa, bo retinol bardzo fajnie tu wyreguluje te gruczoły, wyciszy je, a stosowany w serii daje naprawdę rewelacyjny efekt. Będzie również na skórę właśnie taką troszkę podsuszoną, bo retinol bardzo fajnie tu nawilży. Może być stosowany na ciało w momencie, kiedy na przykład mamy rozstępy. Komu nie wykonamy tego zabiegu? Tego zabiegu nie możemy wykonywać u osób, które mają aktywną opryszczkę. Nie wolno również wykonywać u osób w ciąży, w okresie laktacji, oczywiście po różnych zabiegach innych kosmetycznych trzeba tu odczekać, na przykład po botoksach, wypełniaczach. Poleca się, żeby dać ten okres około miesiąca. Po zabiegach typu takich leczeniu dermatologicznym, na przykład izotretinami, to trzeba odczekać od sześciu nawet do dwunastu miesięcy. Po zabiegach jakichś chirurgicznych, coraz częściej panie sobie wykonują takie zabiegi. Tu poleciłam odczekać pomiędzy trzech a sześciu miesięcy, w zależności co to był za um, zabieg. Przeciwwskazaniem równie będą różne postacie trądziku, trądzik różowaty, bo jeśli są takie delikatne naczynka, to możemy jeszcze taki zabieg wykonać, natomiast jeśli są silne teleangiektazje albo właśnie jest trądzik różowaty lub też trądzik młodzieńczy, ale taki trądzik ropowiczy, to takich zabiegów nie wykonujemy. Jeśli ktoś ma silnie opaloną skórę, wiadomo, ten zabieg nie, tego zabiegu nie wykonujemy latem. Jeśli ktoś ma choroby autoimmunologiczne, typu na przykład kolagenozy, typu tarczycę, nie jest to dobry zabieg. Jeśli ktoś ma problemy na przykład z bielactwem, jeśli skóra jest podrażniona, uszkodzona, to wiadomo, absolutnie jest to eliminacja. Jeśli jest to aktywna opryszczka, jeśli ktoś ma skłonność do opryszczki, to dobrze przed takimi zabiegami pobrać sobie kilka dni wcześniej Heviran. Jest to preparat, który działa antywirusowo. Przeciwwskazaniem będzie również skłonność do bliznowców, czyli jak powiedziałam w poprzednim filmiku, że nie dokonuje się takiego zabiegu osób, które, gdzie skóra się bardzo źle goi i powstaje taka tkanka bliznowata. Jakie są zalecenia po zabiegu? Po zabiegu również nie opalamy skóry przez dwadzieścia cztery godziny. Stosujemy filtry co najmniej pięćdziesiąt. Regenerujemy, nawilżamy. Jeśli ktoś ma na przykład przebarwienia, możemy stosować kremy z witaminą C po okresie około dwóch tygodni najlepiej, żeby dodatkowo jakby wzmocnić tam nam efekt właśnie rozjaśniania, likwidowania zmian hiperpigmentacyjnych. Ile takich zabiegów mamy wykonać w serii? Po jednym zabiegu widać absolutnie efekt. Natomiast jeśli chcesz wykonać sobie serię zabiegów, jeśli chcesz dokonać sobie takiej autentycznej odnowy, jeśli masz bardzo głębokie zmarszczki i chcesz sobie tą skórę odmłodzić, to tych zabiegów się wykonuje około sześciu w odstępach jednego miesiąca. Można te zabiegi również wykonać na rozstępy i tu możemy albo usunąć te rozstępy, albo je bardzo, bardzo spłycić. To wszystko w zależności od indywidualnego stanu skóry. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego zabiegu, bo naprawdę efekty są niesamowite już po jednym zabiegu, natomiast w serii efekt jest niesamowity. Chciałabym to również przestrzec przed stosowaniem sobie takiego zabiegu w domu, dlatego że to jest zabieg naprawdę bardzo silnie działający, bardzo silnie złuszczający i czasami jest taka tendencja, że te zabiegi złuszczające, właśnie peelingi różne chemiczne, klientki czasami kombinują, robią sobie w domu. Odradzam stosowania, dlatego że to nie jest tylko tak, że my nałożymy te preparaty, my mamy wiedzę odnośnie tego, jak to stosować, dla kogo, więc każdy jest indywidualny i my również indywidualnie do tego podchodzimy. Jeśli zachęciłam Cię do tego zabiegu i bardzo Ci się podobało, napisz coś w komentarzu.
Mam nadzieję, że podoba Wam się seria takich filmików i jeśli chcecie więcej, koniecznie subskrybujcie, dajcie lajka, jeśli Wam się podobało i udostępniajcie innym. Niech też się zachęcą do takiego zabiegu, być może nie wiedzą jeszcze o nim. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików.